W pierwszych dniach wojny, na pełną skalę, kiedy rosyjskie wojska próbowały szturmować Kijów, pod okupacją znalazło się także schronisko dla zwierząt, założone przez Aleksandrę Mezinową w 2000 roku. Jeżeny chwatało, dużo ekonomowała i na supie też, po prostu nie mogła dowidzieć się okupacji. w ich oczy. nas zaginęło 7 dworów, nie wytrzymały a... Do tego górki, to tego koszmaru szczegółów. W ciągu minionych 25 lat, dzięki trosce Aleksandry, udało się uratować ponad 13 tysięcy psów i kotów, często przywożonych przez wojsko i wolontariuszy z terenów frontowych. Nikola nie e, mała sprawę z e, ptachami, ale mu no, przysłyszał z lina. Zaraz u e, prytulku Sirius większe 3300 twory. Ta dziewczynka też z mojego przytulku Вона дуже... дуже чудова. Цом єсян стоїть схроніцька трафія около шістдесят звірон. Вірю, я і вірять мої співробітники. Наша команда в Україні все ж таки буде мир, справедливий мир. Нарешті і люди, і тварини перестануть страждати. Моя мрія зробити мій притулок з найбільшого в Україні найменший.